Orędzie Pana Jezusa i Boga Ojca przekazane przez siostrę Małgorzatę w Skoczowie z dnia piątego listopada w pierwszy piątek miesiąca. Pan Jezus. Witam, witam dzieci moje. Ja, król wszelakiego miłosierdzia, schodzę do was, dziatki moje, dzieci moje ukochane. Dziękuję, żeście tak licznie przybyli. W dniu dzisiejszym, dzieci moje ukochane, raduje się moje serce, ale zarazem smuci, gdyż moje ukochane dziatki, ja co dnia czekam na was. Wiem, moje ukochane dzieci, że macie tyle spraw, wiele obowiązków, że musicie zapewnić swoim rodzinom chleb codzienny, jako zwracacie się, chleba codziennego daj nam, Panie. Tak, dzieci moje, ale nie samym chlebem człowiek żyje, więc zastanówcie się, dzieci moje, bo nie znacie dnia ani godziny, nie wiecie, czy za miesiąc, dwa, trzy miesiące, pół roku, znów będziecie razem tak, jako tu dzisiaj jesteście zebrane, dzieci moje ukochane. Proszę, otwórzcie wasze serca na miłość Bożą, miłość Boga Ojca, Boga Syna, Boga Ducha Świętego, na miłość Matki mojej. Wielką radość dzieci moje sprawiły mojej matce, gdy moje dziatki zebrały się w dniu kapłańskim, aby wynagradzać obliczu Boga Ojca za wszystkie zniewagi popełnione w całym świecie, bo liczne są grzechy wasze, dzieci moje, i wiele potrzeba modlitw za wszystkie stany zakonne w Polsce i na świecie, za wszystkie dusze, które powiedziały Bogu tak, lecz nieraz zastanawiają się, czy trwać do końca. Wielu młodych w seminariach zastanawia się, czy mam zostać z Bogiem, czy lepiej pójść na dyskotekę. O dzieci moje, nie tędy droga i dlatego proszę was, dzieci moje, jeśli kochacie Najświętsze Serce Syna Bożego, trwajcie przy mnie, a każde z was obdarzę łaską, bo Bóg jest łaskawy, Bóg jest miłością, Bóg jest miłosierdziem. A teraz, dzieci moje, proszę, przybywajcie w dzień, który wyznaczyłem na modlitwę za namiestnika Kościoła Świętego, Jana Pawła drugiego. Módlcie się i trwajcie tak, jako trwacie i pragnę ja, Jezus Chrystus, Duch Święty i mój Ojciec Przedwieczny, abyście tak trwali do Wielkiego Czwartku. Tak, dzieci moje, potrzeba wielkiej modlitwy i jest to wielka łaska dla dzieci, gdy się modlą przed wystawionym Najświętszym Sakramentem i zdajcie sobie sprawę, dzieci moje, do kogóż przychodzicie, przed kim macie oddać pokłon. Dzieci moje, zbliża się dzień, w którym pragnę, abyście tak jako dzisiaj przybyli do mnie na audiencję do Chrystusa Króla, Króla Wszechświata, Króla waszej Ojczyzny i proście, dzieci moje, wszędzie, gdzie się znajdziecie, abym mógł zakrólować w sercach wszystkich dzieci świata całego, gdyż pragnę wejść do serca każdej duszy, a dusze wciąż zamykają drzwi serc swoich i mówią: nie Jezu, nie wejdziesz, nie potrzebujemy Cię.
O dzieci moje, nie zdajecie sobie sprawy, jak to bolesne, jaki cios zadajecie memu najświętszemu sercu. Dzieci moje, to już nie jedna włócznia dogina, ale wiele włóczni mnie rani. Dzieci moje, gdy przybędziecie do mnie w następny piątek miesiąca, będzie to już poranek grudniowy i proszę dzieci moje, niechaj Jerycho modlitewne w grudniu rozpocznie się od święta Matki mojej. Dzieci moje, każdy dzień trzynasty jest dniem Matki mojej i w wielu kościołach w tym dniu odbywają się procesje różańcowe. Dzieci moje, wiem, że wasze serca pragną odbyć taką procesję eucharystyczną, ale przyjdzie na to czas. A teraz, dzieci moje, zapraszam w ten dzień, o godzinie piętnastej w godzinie Miłosierdzia Bożego rozpocznijcie modlitwę. Dzieci moje, Bóg wszystko widzi, Bóg jest prawdą nieomylną, więc dzieci moje Jerycho zakończycie dzień, dwa dni przed Wigilią. Tak, dzieci moje, bo wiele mych dzieci pragnie zasiąść ze swym potomstwem, braćmi, siostrami, rodzicami, przyjaciółmi, ale dzieci moje, w dniu wigilijnym pomyślcie też o waszych nieprzyjaciołach i ogarnijcie ich sercem, przebaczcie urazy i niechaj miłość Boga Ojca, Boga Syna i Boga Ducha Świętego zakróluje w dzisiejszym świecie. A teraz, dzieci moje, pragnę wam udzielić błogosławieństwa z mojego Przenajświętszego Sakramentu po raz drugi, dziadki moje. Błogosławię namiestnika Kościoła Świętego, wszystkie stany zakonne w Polsce i na świecie, błogosławię wszystkie miejsca święte w Polsce i na świecie. Dzieci moje, trzynasty dzień tegoż miesiąca też jest ważnym dniem dla niektórych mych dziatek. Tak, dzieci moje, w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym roku moja Najświętsza Matka zeszła na ziemię rudzką do mego syna Stanisława, aby go powitać. Dzieci moje, trwajcie tak jako trwacie i przybywajcie na wszystkie święte miejsca. Zaufajcie Bożemu miłosierdziu, kto kocha Boga, nie zginie. Kochajcie Boga, jak Bóg was kocha i przytula do swego najświętszego serca. Błogosławię wam, dzieci moje, wszystkie dzieci wybrane. Witam mych synów, ciebie, mój synu Bartłomieju. Synu mój, wiele było pomówień na ciebie, żeś nie przybył na Jerycho modlitewne, ale ty, synu mój, wypełniasz wolę Boga w Trójcy Jedynego. I ciebie, mój synu, witam. Synu mój ukochany, dziękuję ci, że kochasz tak bardzo matkę moją i teraz, dzieci moje, moja matka jako róża duchowna wam błogosławi i Duch Święty, a za chwilę do was przemówi mój Ojciec. W imię Ojca, Syna i Ducha Świętego. W imię Ojca, Syna i Ducha Świętego. W imię Ojca, Syna i Ducha Świętego. Pokój, dzieci moje. Pokój światu całemu.
Bóg Ojciec. Witam, witam dzieci moje, witam dzieci świata całego. Ja wasz Bóg przychodzę do mych dzieci, aby podziękować mym duszom, które tak bardzo kochają mego Syna, kochają oblubienicę Ducha Świętego, Maryję. Dzieci moje, trwajcie przy Bogu w Trójcy Jedynemu. Dzieci moje, Bóg nie oszukuje, Bóg nie kłamie. Słyszeliście, dzieci moje, skargę Syna mego, więc dzieci moje macie wolną wolę, ale kto słucha Syna mego, ten będzie zbawiony. Błogosławieństwa, dzieci moje, udzielam dla mych dzieci zebranych w kaplicy mojej i dzieciom w całym świecie. W imię Ojca, w imię Syna, w imię Ducha Świętego. W imię Ojca, w imię Syna, w imię Ducha Świętego. W imię Ojca, w imię Syna, w imię Ducha Świętego. Dzieci moje, nie schodźcie z dróg Bożych, módlcie się, módlcie się, módlcie się. Kocham was i przytulam do mego ojcowskiego serca. Pokój wam. Pokój.